Siema, siemaneczko, z tej strony Bartek Słek jeden dwa trzy i przepraszam, że długo mnie nie było, ale w ogóle nie mam pomysłu, co nagrać, bo w poprzednim filmie mówiłem, że rezygnuję co nie z gier, ale no nie mam po prostu pomysłu, co innego oprócz gier nagrać, więc jednak, no, więc jednak gry zostaną, ale mogę zrobić nową serię, tym razem z komputera, bo spróbuję zdobyć jakąś nagrywarkę dobrą, typu Camtasia czy coś i po prostu sobie nagrać odcinek. Jeszcze wam nie powiem, z jakiej gry, ale nawet gry nie będą jedynym moim contentem. Dlatego prosiłbym was też, jakie serie nie z gier mogę, mógłbym nagrać. Co nie? Bo nie mam po prostu pomysłu. Ale jedną serię z komputera mogę zrealizować. Tylko bym musiał mocno to ogarnąć, więc będzie kolejna dłuższa przerwa. Ale myślę, że ta seria powinna się wam spodobać. Więc piszcie w komentarzach, jaka jeszcze seria może być. No to do zobaczenia i cześć.